Pozostajemy w temacie Święta Plonów. Tydzień po dożynkach gminnych czekają nas dożynki powiatowe. W tym roku w Bobrowicach 26 sierpnia. Tradycja i dożynkowe zwyczaje zdają się jednak schodzić na drugi plan, kiedy poznajemy gwiazdę powiatowych dożynek.
Świetna muzyka na scenie. Specjalnie dla mieszkańców zagra Denzel ze swoim znanym kawałkiem, między innymi Pump It Up.
Tak, to nie żarty. 26 sierpnia o godzinie 21 usłyszymy największe hity Denzela właśnie w ramach dożynek w Bobrowicach. Znany i popularny muzyk z Belgii, być może bardziej popularny w Polsce niż we własnym kraju, uświetni powiatowe święto plonów.
Każdy próbuje się w jakiś sposób wyróżnić. Na każdych dożynkach szukamy czegoś specjalnego. Przypomnę, że w zeszłym roku w Chlebowie grała znana gwiazda Szaza, która ściągnęła bardzo mnóstwo osób, słuchaczy, widzów, miłośników jej muzyki. W tym roku postawiliśmy na trochę inny rodzaj muzyki. To będzie Denzel, można powiedzieć muzyk zagraniczny, natomiast bardzo znany.
Muzyka to jednak nie wszystko, podobnie jak w przypadku dożynek gminnych czeka nas szereg obrzędów dożynkowych.
Dożynki przede wszystkim opierają się na tradycji, tradycji wsi, tradycji rolnictwa, więc będzie konkurs wieńcy dożynkowych, będzie oczywiście msza święta na początku imprezy, będzie tradycyjny korowód. Tradycyjnie cała gmina ma być udekorowana, tak jak przy każdych dożynkach. I tradycyjnie będzie coś swojskiego do zjedzenia, będzie dobra zabawa, różnego rodzaju konkurencje.
Przypominamy, dożynki powiatowe tydzień po dożynkach gminnych 26 sierpnia w Bobrowicach.